Co się stało na VTubie? W 60 sekund. Mikoichi miała trudne chwile, jej pies wymagał pilnej operacji przez zapalenie macicy. Na szczęście zabieg się udał i pupil wraca do zdrowia. Lunaris redebiutuje 21 lutego o godzinie 16:00. Jeżeli czekaliście na jej powrót, to już niedługo. Iriffi znowu musi przesunąć redebiut, tym razem przez chorobę. Miejmy nadzieję, że szybko wróci do formy. Cireeliel przekroczyła barierę 6000 obserwujących na Twitchu. Moje gratulacje. Ohideko dostała bana na Twitterze i nie może się skontaktować z supportem. Założyła nowe konto, ale jeżeli nie odzyska starego, miejmy nadzieję, że uda jej się wrócić do dawnego poziomu. Lex Onibi ma wieczne problemy z oczami, a teraz doszedł do tego jeszcze żołądek. Trzymajmy kciuki, aby szybko wróciła do zdrowia. Kilixa pokazała, co dostała od swoich widzów i mam jedno pytanie. Czy ja też mogę dostać takiego Vaporeona? Dark Sona wystartowała ze swoim pierwszym talk show z VTuberami. Tym razem na grillu była Siber, która przez ostatni rok miała dość sporo dram na głowie. Ella pracuje nad modelem VTubera w stylu manhwa, zapowiada się on naprawdę świetnie. Akiirie zaczęła wrzucać materiał na YouTube, jeżeli ciekawi Was, co przygotowała, warto zajrzeć. Arisuneko zaczyna nową artystyczną fazę, może zobaczymy coś wyjątkowego.